Rybko?
Tak?
Ta pała twoja taka fajna jest dzisiaj.
No taka stercząca, wiesz?
Kamil, przestań takie rzeczy mówić.
No kurde, śliska aż.
Bo mnie kurwa podniecisz mnie.
Podniecasz się, mokro ci?
Nie, nie podniecam się, ale jak tak mówisz, to, to kurczę, chce mi się seksu.
To weź się pomasuj, co?
Nie, no co ty, Kamil, nie, nie. Nie mogę tak, ciebie znam, ciebie znam, szkoda, że cię nie mogę zobaczyć. To bym się od razu podrajcowała, jakbym cię tak zobaczyła. Naprawdę.
Normalnie?
Miałabym ochotę. Mhm, tak, no. Tak. To jest taki chłopczyk, taki fajny, młodziutki. A wiesz co, powiem ci, od czasu, kiedy, kiedy cię poznałam, to jakoś tak patrzę, patrzę na młodszych mężczyzn, zwracam uwagę na młodszych mężczyzn i coraz bardziej mnie rajcują. I Kamil, powiem ci tak szczerze, zastanawiam się, czy, czy jeżeli chodzi o, czy taki chłopak w swoim wieku, to nie bardziej się stara, no na pewno jest bardziej wydajny, bo wydaje mi się, że takiemu młodemu mężczyźnie to chyba cały czas kutas stoi.
Normalnie, non stop lufa uniesiona.
Co?
Normalnie pingwin, kurwa, jest otwarty całą dobę.
Proszę?
Pingwin stoi całą dobę.
O, no właśnie. To taki by mi chłopak podobał, podobał się bardzo.
Ta byłoby po czym skakać?
Podobałby mi się bardzo.
Normalnie.
Podobałby mi się bardzo.
I co, byś skórę ściągała z chuja?
Mhm.
Normalnie.
Tak, tak, wiesz, że ja to lubię.
No dokładnie.
Tak. I miałabym ochotę, bym powiedziała, obciągnąć go pięknie, ale ty musiałbyś też coś dla mnie zrobić.
Co?
I popieścić.
Popieścić? Po cipie?
Tak, ustami. I pojęczeć ładnie.
Ja miał, ja, ja miałbym jęczeć?
Miśku?
Co ty gadasz?
No.
Jakbym miał jęczeć?
Rybko?
Pokaż.
Rybko?
Tak?
Miałabym ochotę. Oj, Kamil, Kamil, jakbyś jeszcze się nago dla mnie rozebrał i zrobił mi taki, wiesz, striptease na golasa. Wy młodzi mężczyźni macie fajne, ładne pupy. Fajne pupy, ładne ciało, dbacie o siebie. Ja na przykład lubię, jak mężczyzna jest taki, wiesz co, zadbany, tylko nie wytatuowany. Nie wytatuowany jak bandzior z pierdla. Tylko fajnie ma ładne, młode ciało, no.
Taki misiek w koszulce polo zadbany.
W polo Ralpha Laurena obowiązkowo.
Raula?
Raula Raulena, Ralpha Laurena, tak. Tak, tylko, no tak, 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 żeby był już taki, wiesz, takie ciacho byłoby takie warte grzechu.
No, a jak jeszcze, no, jak jeszcze był taki chłopak, wiesz, fajnie tańczył, mnie dobrze bajerował, to kurczę, Kamil.
To niezłe ciacho. Jeszcze żeby umiał twerkować?
Kurczę, to wiesz, czego bym się bała?
Czego?
Żeby może i suty stały.
O, o kurde.
Może i by sutki stały. <laughs> I Kamil byłby problem. I byłby problem.
No, jasne.
No, ale wiesz, ja taka głupia nie jestem. To pod tym względem, powiem ci, dla mnie jest ważniejsze to, żeby facet, wiesz, chłopak był fajny, kulturalny, miał poczucie humoru, dobrze tańczył. Dobrze tańczył.
Dobrze się kręcił?
Pamiętaj. Słucham?
Po prostu facet ma dobrze zarzucać kurwą na parkiecie.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
Nie no, ja tak, ja tak mówię, wiesz, że... Bo tak z kolegami gadaliśmy i doszliśmy do wniosku, że na odbyt, na dupę nie będziemy gadać dupa, tylko kurwa.
Mhm.
I teraz jak ja zamiast
A, a, a ty, a ty, a ty Kamil, a ty na, na tą pupę, jak my się poznaliśmy parę dni temu, to mówiłeś tak bardzo brzydko, powiedziałeś pierdziawa.
pierdziawa, to dobrze musisz kręcić pierdziawą.
Mhm, pierdziawa. Mhm, tak, tak.
Zakręciłabyś pierdziawą na patyku?
Kamil, przestań. Kurde, skąd ty te, te słownictwo takie znasz?
No nie wiem, a
Albo, a wiesz po czym ja cię, wiesz po czym ja cię teraz kojarzę też, Misiek?
po czym?
Powiedziałeś tak, ja nie wiedziałam, o co chodzi. Kurwa, wyjebało mnie z hajsu. <laughs> No, to jest twoje, to, to są twoje słowa.
A zrobiłabyś przysiad na tego bananka z Biedronki?
Przestań, nie. Na twojego bananka.
Czemu?
Nie na twojego.
Ja nie mam chuja dobrego, słabego mam chuja.
Kamil, dlaczego nie? Tak?
No, słabego mam chuja, siedemnaście centów.
Znaczy to wiesz co, to jest taki chyba, wydaje mi się, europejski standard. Ale słuchaj, to wiesz, ja nie będę z tobą tutaj świntuszyła. Ja cię polubiłam.
Ale gruby jest, jak widziałaś kiedyś kiełbasę śląską?
Ale grubszy, ale grubszy, grubszy niż moja ręka w nadgarstku?
No... Nie, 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 nie.
Nie?
Nie, no co ty, spójrz na rękę z nadgarstka, no co ty?
No to ja mam taką szczupławą.
A, to nie wiem jakiego masz tam kija od golfa u siebie, no nie wiem.
<laughs> Ale ja cię lubię. Nawet bardzo. A ty takim się świntuch robisz. Nie podpuszczaj mnie. Nie podpuszczaj mnie. Bo ja cię nigdzie nie wychodzę, słuchaj. Nigdzie nie wychodzę, a ty mnie podpuszczasz tak erotycznie.
Ta?
Mhm, mhm.
Swędzi cię?
Przestań.
To kablem od żelazka się popieść.
Nic mnie, nic mnie nie swędzi, nic mnie nie swędzi, nic mnie nie swędzi, słuchaj.
Swędzi cię czoło, nie gadaj.
Czoło też nie, czoło też nie.
A mnie swędzi chuj.
Ej, no to nie wiesz, co zrobić.
No co, no walę sobie teraz konia, jak z tobą gadam.
Musisz, musisz zadzwonić do... Nie, misiek, musisz zadzwonić do jakiejś koleżanki, tylko jakiejś fajnej takiej, wiesz, wyluzowanej, fajnej dupy, umówić się z nią, wiesz, przybajerować ją, zaprosić ją na jakąś fajną kolację, że będziesz romantyczny, kochany misio, coś przygotujesz. Winko, te sprawy i słuchaj, dziewczyny same atakują facetów.
Same siadają na lufę?
No chuja, tak, same kurwa odpalają działo nawet.
Same działo odpalają?
Mhm, tak.
To niezłe działo.
Proszę?
To niezłe działo.
No i mają ochotę, słuchaj, dziewczyny są dzisiaj niektóre...
Pomasowała trzy razy działo, a działo w pysk wyjebało.
<laughs> No właśnie, ale to chyba o to chodzi, żeby to, wiesz, żeby to działo wyjebało.
No, no dokładnie.
No, to o to chodzi. Chciałbyś taką być dziewczynę, która by nie znała obsługi tego sprzętu? Na pewno nie. Albo która by to robiła, kurczę, pół godziny, by działo nie wyjebało, to by działo się zbuntowało, by się seksu odechciało.
No tak.
No, no. A ty jesteś, powiem ci, pieszczoch, Kamil. Ten głos masz taki chłopięcy, ten głos masz taki chłopięcy, a ty jesteś ruchaniec mały, niedobry. No, ty to mógłbyś się zaprosić, wiesz co, na dobrą kawę, albo byśmy sobie poszli gdzieś do kina razem, o.
No pewnie.
I tak byśmy, i tak byśmy mogli rozpocząć naszą znajomość, bo wiesz, ty jesteś fajny chłopak, ja cię szanuję, a ruchać się z tobą to ja nie będę od razu. No co ty?
Poczekamy, nie?
No poczekamy może za pół roku, może za... O, moglibyśmy pójść jutro na dyskotekę razem.
Tak? Dokąd?
Mhm, ja... Gdzie? Pójdziemy do enklawy.
A wiesz, że mam wolne teraz tydzień?
Nie mówiłaś.
No wolne mam tydzień. Dzisiaj się dowiedziałem o ósmej, że mam zjeżdżać na, na bazę.
Tak?
No, już zjechałem, jestem w domu.
Mhm.
Także możemy się śmiało spotkać.
I byś ze mną się umówił?
Normalnie.
Tak?
No pewnie.
Moglibyśmy się umówić.
No.
Możesz jutro do mnie dołączyć.
No to jak to robimy?
Jutro, jutro, jutro będę w enklawie, gdzieś tak po dwudziestej trzeciej.
Tak?
Mhm.
I po czym mam cię rozpoznać?
Po czym masz mnie rozpoznać? No co? Mówiłam ci, jak wyglądam, czy nie?
No. Nie, jeszcze nie.
Nie pamiętasz.
Jeszcze nie mówiła.
Nie pamiętasz.
Co ty nie mówiłaś?
A mi się wydaje, że mówiłam.
Ni chuja.
Przestań, Kamil.
No nie mówiłaś.
<laughs> Świntuchu mały. Lubię cię.
No ja ciebie też.
Nawet bardzo. Proszę?
Ja ciebie też.
Taki powiem ci, wydaje mi się, że jesteś taki małolat, ale taki zwariowany krejzol, że ja czuję, że ja bym mogła z tobą zaszaleć.
Konie byś mogła kraść ze mną?
No już mówiliśmy o tym.
No ale jeszcze nie ukradliśmy żadnego.
A po co mamy to robić? Możemy inaczej fajniej spędzać razem czas.
Możemy w Tibie zagrać.
W co?
W Tibie zagramy.
A, a co to jest za gra?
<laughs> Żartuję.
Tiba?
Tak pierdolę głupoty.
No pierdolę, ale chyba się nie naćpałeś niczego. Czy parę browarów dzisiaj wypiłaś?
Nie no. Ten sobie. Ta, tabaką nos czyściłem.
No i po co ci to?
Świruję. Tabaka to tytoń. Kolega kiedyś brał, bo kurwa wstawał rano na trasę, miał całe dziury zapchane.
Mhm.
Nie, ja taki dzisiaj humorek mam dobry, wiesz?
No bo kurczę, no bo piątek dzisiaj jest i dlatego.
No pewnie i wolne mam, temu się tak ucieszyłem.
Kurwa, jaki szczęśliwy jesteś, misiu, kochany mój.
No chujem bym ci zamachał ze szczęścia.
<laughs> Oj, przestań, no to zamachaj. Kamil, to zamachaj.
No zakręcę ci śmigłem, a co?
Kręcisz śmigłem, świntuchu ty.
No dalej, dalej śmigło gadżeta.
Ty mi nie kręć to śmigłem, bo mówię ci, że to robi się bardzo niebezpiecznie przy tobie. I to nawet bardzo się robi niebezpiecznie. Mogę jeszcze cię polubić za bardzo.
Ta?
No, mhm.
I co teraz?
To nawet... Słucham?
I co teraz będzie?
No ja nie wiem, no ja nie wiem, co my zrobimy. No ja nie wiem, jak to będzie.
No co? No trzeba to jakoś ogarnąć.
Tak?
No.
Ale kurczę, na pewno, na pewno, słuchaj, taki, taki chłopak jak ty na pewno, słuchaj, jest zajęty, albo, albo jak już, to pewnie wiesz, dziewczyn na pewno nie traktujesz, bym powiedziała poważnie na chwilę obecną.
Ja? Ja, kobieto, jak ja nie, nic w dziuple nie podhaczałem z miesiąc już.
Mhm. Przestań.
Serio.
Tak, a kto mi się tam z tymi rusałkami leśnymi zatrzymuje i romansuje z nimi?
Ja się nie zatrzymuję.
Nie?
Nie, ja gadaliśmy o tym ostatnio.
Tak, ale mnie wkręciłeś, słuchaj.
Z czym?
I, i, i coś mnie wkręciłeś, słuchaj.
Jak to?
Mężczyzna, który jeździ samochodami ciężarowymi i jeździ tirami, to jaką ma kategorię?
No. C.
Kurwa, powiedziałeś mi, że D.
W chuja cię zrobiłem.
A myślałeś, że ja tego nie, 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 nie zorientowałam się?
<laughs> Jak ty od razu na gogle wskoczyłaś.
I dlatego wiedziałam, i dlatego, posłuchaj, Kamil, Kamil, i od razu wiedziałam, siusiaku ty mój, że ty nie jesteś kierowcą tira. Bo powiedziałaś tak, Wiolka, tak, D. A gówno prawda. Już wiedziałam, że nie jesteś kierowcą tira.
C plus E dokładnie, kobieto.
C plus E chyba.
Ta.
No, a nie D. To wtedy już wiedziałam, że ty nie jesteś kierowcą tira.
Nie no, ja myślałem, że gadamy o twoich cyckach, że masz D.
Piersi to mam D D.
Tak? Takie kurwa masz te?
Kamil.
Arbuzy?
siedemdziesiąt pięć D D.
To jakbyś mi wyjebała z cyca, to bym salto wyjebał?
<laughs> Głupi. Wiesz co, no chyba tak, aż akurat by się tragicznie by się nie skończyło. Aż tak chyba bardzo źle by nie było.
No. A ty znasz się na rozmiarach biustów damskich?
Trochę.
Jak kupowałeś którejś ze swoich dziewczyn bieliznę, to w jakim rozmiarze?
B.
B. Oto malutkie cycuszki, to są orzeszki. Orzeszki to są krostki, wypryski skórne w porównaniu do mojego biustu.
To niezłe wytryski, kurwa.
Wypryski, no wypryski skórne. Takie. No takie to są, takie malutkie. No, ale to nie jest istotne przecież. Chyba ty nie jesteś głupi i chyba na, na cycki nie lecisz.
Ja na co ja lecę?
Tego... No.
Na kuciapę.
Przestań. Czemu tak brzydko to nazywasz?
A jak mam mówić?
Na kuciapę. I przecież dziewczyna jest zakryta, to czasami to, co zakryte, to jeszcze bardziej kręci, jeszcze bardziej jest podniecające. Przecież nie od razu nie widzisz, jaką ona ma kuciapę, tylko widzisz, jaką ma japę. No, to o czym ty mówisz.
To niezły dym.
Niezły dym?
No.
Tak?
Ta.
Mm, a w jakich tych kuciapach gustujesz? Kamil?
Nie wiem, nie znam się na tym.
No to co tu mówimy o jakich gustach jakichkolwiek? Kamil, ale mnie wkręcasz, powiem ci, ale jak ja cię zacznę wkręcać.
A ile palców zmieścisz?
Gdzie?
No wiesz gdzie.
W szparce?
No.
<laughs> A czemu mnie o to pytasz?
Robię ci badanie.
A badanie to wiesz co, to, to mi zrobisz, jak pobawimy się u mnie w gabinecie w pana ginekologa.
W doktora?
O! To wtedy wiesz, położysz się na tym fotelu stomatologicznym, położysz się wygodnie, zamkniesz oczy, ja włączę światło i rozłożysz nogi i ja cię zbadam. O!
Ja latarkę mam taką fajną, to ci wsadzę.
Ale po co? Ona nie będzie potrzebna.
Ta?
Nie będzie potrzebna. No pewnie, że tak. Po co? I wtedy ja ci, i wtedy ja ci zrobię takie badanie szczegółowe.
A co, aż taki, aż taki dobrze tunel masz oświetlony?
Słucham?
Aż taki dobrze masz tunel oświetlony?
Przestań o tym tunelu. <laughs>
Tunel miłości posiadasz?
Tunel miłości?
No.
Posiadam, posiadam. Posiadam, Kamil, posiadam ten tunel miłości. Hmm?
Zapchany czy nie?
Jaki?
Zapchany czy nie?
Nie, jestem dziewicą. Wiesz, w wieku dwudziestu dziewięciu lat jestem dziewicą. No, ty będziesz moim, ty, ty będziesz moim boyfriendem pierwszym.
To nieźle. Pier first boyfriend?
<laughs> Tak. Ty będziesz moim boyfriendem. Z tobą zrobię to pierwszy raz. Mhm, tak.
A umiesz przykuc harcerski zajebać?
A jaki to jest przykuc harcerski? Ja nie, ja, ja nie należałam do zuchów.
Harcerski przykuc to jest taki przykuc, że wyciągam lufę, a ty kucasz na lufę i robisz daba w locie.
Mhm. E, Siad płaski do laski?
Nie, no daba w locie robisz.
O cholera.
Taki przykuc na chuja z dabem.
Mhm, super. Będziesz musiał mi to pokazać, koniecznie.
No.
Koniecznie, słuchaj.
Spoko.
Kamil, jaki ty jesteś, kurczę, wysportowany, erotycznie, łóżkowo, to kurczę, małolaci są teraz tacy dobrzy w te klocki.
Słucham? No i po hajsie, <laughs> jebać ją, nie gadam z nią. Ja pierdolę.